Podobno na zamku Książ straszy Biała Dama. Większość uważa, że jest to duch byłej władczyni posiadłości, księżnej Daisy. Jednak podobno jest to zjawa, która widywana była na zamku jeszcze przed zamieszkaniem go przez ród Hochbergów. Dawno temu zamek zamieszkiwała pewna rodzina. Jedna z córek właścicieli zaręczona była z jednym z dolnośląskich książąt. Rodzice byli bardzo przeciwni małżeństwu swojego dziecka, ponieważ kilka lat wcześniej jeden z wróżbitów przepowiedział im, że dziewczyna zginie tragiczną śmiercią w dniu swojego powodu. Przez wiele miesięcy rodzice starali się zapobiec małżeństwu córki, jednak wielkie uczucie pomiędzy młodymi sprawiło, że ulegli namowom na ślub. Liczyli, że przepowiednia po prostu się nie spełni. Na zamku rozpoczęły się przygotowania do hucznego wesela. W końcu zakochani powiedzieli sobie sakramentalne tak. Na sali balowej rozpoczęło się przyjęcie weselne. Po chwili na dworze rozpętała się ogromna burza i zerwał się tak silny wiatr, że wyrwał drzewa wraz z ich korzeniami. Goście byli przerażeni widokiem takiego zjawiska atmosferycznego. Panna młoda postanowiła podejść do okna, gdyż nigdy nie widziała piorunów z takiego bliska. Nagle jeden z nich trafił prosto w dziewczynę, która kilka chwil później leżała martwa na dziedzińcu. Ludzie opowiadają, że do dziś widać białą damę, która wyje z tęsknoty za swym ukochanym. Co ciekawe, każdej burzy można zobaczyć ją leżącą martwą na dziedzińcu przed zamkiem. Gdy wichura ustaje, zjawa dalej porusza się po salach zamkowych.